Będzie tak samo jak ostatnio. Najpierw firma, będzie kwadracik, rozpisanie i damy sobie tutaj mm, chwilkę do pogadania o tych produktach. Także ja produktów mam czarnych dużo. E, czy polecam wszystkie? Na pewno nie. E, przede wszystkim no, w czasie, prawda? Bo e, ja już trochę innych produktów zaczęłam używać, e, troszkę takich bardziej, e, może nie droższych, bo niektóre są z tych produktów jeszcze droższe od tych tańszych, które polecę, a po prostu nie, no nie każde są warte swojej ceny. Także ja tutaj je przygotuję zaraz i zaraz do Was wrócę. E, może tak, powiem Wam tak, e, zaczniemy sobie od produktów, które nie są na bazie akrylu, e, czyli to nie jest e, żadna farbka, czyli po prostu będę to e, fine liner, fine liner brush o z, gdzie ja je kupiłam? W Action. Także w Action też możecie znaleźć pewne produkty i sobie zobaczycie, porównacie. E, mam też dwa produkty od firmy Faber-Castell, F, M i B. E, zaraz zobaczycie sobie, e, jak one tutaj malują. Także mamy teraz to. No i później, czy mam jeszcze coś? Mam jeszcze. Mam coś, co jest z Temu chyba zamówione. To są takie zwykłe markery, ale one nie przebijają na drugą stronę. Także te też Wam polecę. W większości, i to są końcówki brush, także to będą wszystko pędzelkowe. Mam jeden żelek do polecenia. Tych cienkich Wam nie będę polecała, bo po prostu... Albo dobra. Ale dobra, mamy też jeszcze drugi, czyli ja nie mam Languo tej cienkiej, mam Mokę. Czyli mam dwa do polecenia żelki zero i jeden Languo i tą cieniuteńką końcówkę Moka. Co tu mamy dalej? Mamy coś typu Flisea. Mamy coś typu podobnego do Flisea. Czekajcie, czy ja mam coś jeszcze, coś ma końcówkę zero siedem. Mamy grabie markera. Co tu mamy dalej? E, mamy końcówkę zero siedem Posca. Tą taką mniejszą wersję, bo są też takie grubsze, cieńsze, yy, dłuższe, cieńsze jeszcze od tego i mają fajną taką końcóweczkę, ale no ja ich akurat nie lubię. Mam też dwa takie same markery po, y, Poski, ale to jest ta zero zero dziewięć jeden trzy milimetra, to jeden tutaj położę.
No i teraz mamy brush markery. E, mam takiego no-name'a, nie wiem, czy będziecie chcieli takiego no-name'a, nie wiem, co to jest za bardzo, nie chcę go polecać za bardzo, e, więc go odkładam, bo po prostu jeśli zobaczycie coś z tą kuleczką taką e, do kropkowania, no ja Wam go nie polecam po prostu. No nie sprawdza mi się do końca za bardzo, są lepsze. Co tu mamy jeszcze? Mamy na pewno Guangnę. Guangnę Brush plus Fajna. Mamy dalej zwykłą Guangnę. Mamy też Artexa pędzelkowego. No i mamy Graspa też czarnego i położę je obok siebie, bo one są bardzo do siebie zbliżone. Także zobaczcie, mamy duży przekrój tutaj. I cenowo, cenowo to jest, są groszowe sprawy. Mam wrażenie, że Faber-Castell będzie jednym, będzie jednym z droższych produktów. E, żelki Languo to jest za set sześciu sztuk około piętnaście złotych, czasami są jeszcze taniej na Sheinie. E, ja mam zestaw Mokat, ale to trzeba kupić cały zestaw, ale teraz e, też widziałam, że były sety samych czarnych, więc możecie sobie kupić same czarne żelki, te cieniutkie. Flisea to i te drugie to są koszty około piętnaście złotych, a czasem i mniej za sześć sztuk, czyli wychodzi nam około dwóch złotych praktycznie za sztukę. A czasami jeszcze taniej, nawet do dziesięciu złotych można zjechać cenowo. Grabie, nie wiem, jak wychodzi cenowo i czy można kupić same czarne. Prawdopodobnie tak, ale nie wiem, czy dosłownie te, a te są świetne, a ten jest świetny dosłownie. Posca markery, mam dwa tutaj w podsumowaniu, więc cenowo wychodzi około piętnastu do szesnastu złotych za sztukę. Czy to mało, czy to dużo? Odpowiedzcie mi, bo mi się wydaje, że to jest dużo przy tej ilości, która schodzi czasami do konturów. Kontur. Nie wiem, czy to po prostu dla niektórych się opłaci, bo tu czasami jest im taniej, tym lepiej. Także zaraz zobaczymy. Mamy też Guangnę, ale Guangnę, te dual tipa, to możemy kupić jedynie w secie. Zwykłą Guangnę możemy kupić też w secie takim dwanaście sztuk. To jest cena około trzydzieści złotych za dwanaście, aczkolwiek ostatnio były po dwadzieścia parę złotych, więc jeszcze taniej. Jeśli ktoś lubi brasze, to polecam od Guangny. R T X i Guangny i Graspy to możecie jedynie kupić w tych większych setach po prostu. Także co? Zaczynamy. Informacje już były. Także tutaj w tych braszach to są dwa takie same i one mają, ach, otworzę Wam, taką fajną końcówkę pędzelkową. Pokażę Wam na boku, na kartce, jak one fajnie potrafią czasami nam malować, bo o, fajnie. Um, bo po prostu e, ja dużo ich używam i dużo ich używałam. Także zapiszemy sobie e, Action.
I damy takiego kwadracika i powiem Wam tak, ja je lubię, bo one dawały taki fajny efekt przy dwóch warstwach, naprawdę taki fajny, czarny, e, e, bardzo takie fajne są. I dwie warstwy dawałam i one nigdy nie przebijały mi. E, plus jest taki tego, że one są w secie około dwunastu złotych, e, a mamy na przykład też do nich dołączoną końcówkę zero osiem, e, czyli coś takiego bardziej precyzyjnego, fajniejszego jeszcze, z taką fajną kuleczką, więc nie każdy musi być po prostu z tą końcówką brushową. O, ten powinnam tutaj wyjąć jeszcze. E, także to fajne jest, gdy macie pod dostępem Action, a to są po prostu groszowe sprawy. E, I polecam je. Dwie, dwie warstwy i tam nic nie przebija. Mm, e, tylko jest taki problem, że nie nakładajcie tego na mokrą, e, mokrego, mokry akryl lub na kredki świeżo nałożone, po prostu się delikatnie rozmywa, bo po prostu to nie jest pod, na wodę, nie można na tego tak nakładać. No i na tych kredkach olejowych też trochę się rozjeżdża. E, Faber-Castell. Mam dwa produkty od Faber-Castell e, i jest jeden produkt, właśnie to jest taki pędzelek, tylko to jest taki z plastikiem. To jest dość dziwny produkt, ale mega się fajnie maluje tym. No i ten drugi to jest po prostu typowy brush, ale ten z plastikiem bardziej Wam polecam, także przetestujemy sobie teraz ten produkt z tym plastikiem i napiszę sobie F C. Jak to napisać? To jest ta F M wersja. One są bardzo precyzyjne i bardzo czarne. Zobaczcie sobie, jak to maluje. Ja powiem Wam, nie mogę znaleźć tego produktu, a chciałam go dokupić. Ja nie wiem, gdzie ja to zamawiałam. W jakimś secie na pewno, ale gdzie dokładnie, nie wiem, a chcę je dokupić, bo są naprawdę świetne i... No i co? No i tyle. No i tutaj mam jeszcze Faber-Castell i to jest ta B wersja. I ona już jest taka, no też jest czarna, fajna, ale wiecie, już nie jest tak precyzyjna, bo ten pędzelek się bardziej niszczy. A ten wersja F M, końcówka, to jest brush, a to jest pen Food Nib Medium. I powiem Wam, tego nie mogę nigdzie znaleźć, a chcę po prostu te końcówki od Faber-Castell. Chcę i zobaczę, może gdzieś na sztuki da radę to gdzieś wyhaczyć, bo to jest naprawdę super. Mam kolejne dwa markery. To są zwykłe markery, czyli na bazie wody. I to są markery z takimi końcówkami mm, brushowymi. Jak widzicie, ta pierwsza znowu jest podobna do tego Faber-Castell i dlatego go wzięłam, a druga jest typowo taka gąbka. E, pokażę Wam tutaj na tej gąbce.
E, po prostu naprawdę fajna, gruba gąbka. E, można robić i kropeczki, i takie, wiecie, i malować. E, naprawdę super. A ten jest taki bardziej taki precyzyjny, taką gąbkę ma, e, docisnąć można, żeby fajnie malował. E, bardzo fajny, więc ja zapiszę tutaj, że to jest ten produkt z Temu. E, I zaznaczymy sobie te kwadraciki, e, bo jest naprawdę, naprawdę mm, no fajne. Po prostu ja od takich produktów zaczynałam, bo nie znałam wtedy jeszcze akryli. No i zaczniemy sobie od żelka, żelek Languo. Jeśli chcecie kupić, no to one są w setach po sześć sztuk. To są te do kaligrafii, żel pen jeden zero. Mamy ich sześć sztuk, więc to jest naprawdę fajny, naprawdę fajnie cenowo nam wychodzi, bo to jest ograniczone. I tu nam wychodzi dosłownie groszowa sprawa, bo za sześć sztuk płacimy maksymalnie piętnaście złotych, a są teraz jeszcze tańsze. Czyli napiszemy sobie, że to jest Languo jeden zero i zobaczcie, jaki to ma w ogóle pigment. Jak to się tym maluje, no to te się umywają oczywiście, no bo wiecie, ale to jest po prostu rewelka, jak to y, maluje. Ja malowałam Disneye mm, <clears throat> w tomie Specjal Debutant z Myszkę Miki i Myszkę Mini i mogliście widzieć, jak to dało efekt, jak to pięknie wyglądało. Faktycznie żelek delikatnie się rozmywa, ale muszę przetestować na nich jeszcze lakier do włosów. Ostatnio testowałam na Disney i Rewelka. Także dobra, przetestujmy teraz mokę. Mamy mokę i przetestujmy sobie ten kwadracik. Oczywiście mokę no to trzeba maleńkimi ruchami nakładać, bo po prostu, żeby to miało lepszy, lepszy pigment. Także możemy dawać cieniutkie takie efekty tutaj, cieniutkie takie linie. I naprawdę, naprawdę nam się sprawdza. Mam teraz flisę. I flisę możemy kupić sobie w takim secie albo taki po trzy pakowane, trzy białe, trzy czarne, albo w tym flisę czarną samą, gdzie mamy właśnie sześć sztuk. Widać, że schodzą mi je, schodzą mi, bo ich używam, zostały mi tylko trzy sztuki, także muszę dokupić. No i flisę trzeba wymieszać i gdzieś na kartce sobie nacisnąć najlepiej Flesea zero siedem. Zrobimy sobie ten kwadracik. To powiem wam, to jak to maluję, to jest po prostu... Uwielbiam go do konturów ostatnio. Konturów? Kontur? Możecie dać znać, jak to się prawidłowo wymawia. Coś mi tutaj przerywa delikatnie, już nie chce mi się naciskać, ale to jest jeden z najbardziej takich polecanych nawet u Was takich e, markerów e, Mam też takiego no-name'a trochę, bo on faktycznie, no nawet na opakowaniu nie ma napisanego, co to jest za marker. E, ale ja je zamówiłam na Temu. Mm. Także napiszemy tak, jak jest na markerze. Paint Pen zero siedem i napiszę, że to jest z Temu po prostu. I powiem tak, to jak one malują, one malują lepiej od Flisy i lepiej nawet od... Patrzcie, mogę zrobić duże takie przestrzenie i on jest cały zamalowany. To jak to maluje, ja Wam podlinkuję na pewno te produkty, bo ten to jest dla mnie taki top y, z produktów, bo to jest po prostu taki hicior mój. To jak to maluje po prostu, no to jest jakiś sztos po prostu. Mamy teraz pro-, produkt od firmy Grabie. No i tu jest taki mały problem, że ja nie wiem, jak to jest z tymi Grabie, jeśli chodzi o dokupienie samego czarnego produktu. Nie wiem, czy jest to w ogóle możliwe dokupienie samego czarnego, ale to jak on maluje, maluje super, aczkolwiek e, zaraz wam coś pokażę, chyba że już to widzicie. Na pewno widzicie, że ten produkt nie jest czarny, tylko jest taki grafitowy. Jeszcze dajmy mu chwilę, niech on wyschnie, ale po prostu coś tutaj się zadziało. Może wymieszajmy go jeszcze. Nie, on jest grafitowy teraz. Nie wiem, co tutaj się stało, ale no delikatnie jakby zmienił barwę. No dobra, to no, no nie jest czarny, widzimy sami, że to się bardziej na szaro już zaświeca. Mamy Poskę, Posca zero siedem, także zaczniemy sobie, nacisnę sobie tutaj gdzieś na boku. Posca zero siedem. Ja z Poską problemu nigdy nie miałam, jeśli chodzi o ten, o tą końcówkę i o ten marker. Taki ten krótszy, to jest taki krótszy, bo są też takie bardzo cienkie ten marker i taki dłuższy on jest, ale też ma końcówkę zero siedem, aczkolwiek ja lubię bardziej tą. Jeśli chodzi o markery Posca, mam jeszcze w zestawieniu marker, to jest te zero dziewięć, zero dziewięć myślnik jeden trzy. Ja to lubię do większych kontur. To jak to maluję, to jest jak ten marker maluje do dużych takich przestrzeni, dużych kontur. Uwielbiam, uwielbiam, to jest typowa czerń i nie mam nigdy z nim problemów. Teraz weźmiemy sobie marker Guangna.
Dual Tip. I pewnie już widzicie pewną rzecz. Eee, pewnie tak. Jeszcze weźmiemy pędzelek. Mm. E, także możecie sobie widzieć, jak to maluję i czy to Wam odpowiada, bo e, dla mnie, powiem Wam tak, Guangna nie jest czarna. Dla mnie to jest najgorsze. Guangna nie jest czarna. Mm. I to jest właśnie najgorszy tego, e, najgorszy minus w tym markerze, e, że on się bardziej robi szary i czasami potrzebujemy trzech warstw czerni, żeby to fajnie zakryło. Mamy też Guangnę, ale typowo już pędzelkową, tylko wymieszam e, i zapiszmy sobie. Guangna brush. No i Guangna brush jest czarna. Widzicie? Porównanie Guangny Dual Tip a mm, tego zwykłego markera. Na początku Dual Tip też mi ładnie malował, a teraz po prostu e, ja już na wykończeniu, więc e, jak dołożymy drugą warstwę i dobrze wymieszamy, on jest czarny, a potem blednie. E, kurczę, nie wiem, co się z nim dzieje po prostu, czy e, albo za mało wymieszałam. No ale ta końcówka pierwsza e, jest fajna, precyzyjna, aczkolwiek no kończy mi się już marker, e, więc e, za bardzo Wam przetestować tego nie mogę, bo po prostu mi się e, kończy. Zostały dwa markery i mamy teraz tak Arrtxa, ale musimy go dobrze wymieszać, bo wiecie, czerń i biel jest najgorsza do, produ- do produkcji i jeśli nie wymieszamy dobrze, no to niestety A, R, R, T, X, e, brush. No i niestety wtedy mamy taką rozwarstwioną warstwę markera, e, przez co niestety, ale bardzo słabo nam to maluje. E, mamy takie zacieki, ni to woda, ni to czerń, ni to nie wiadomo co. No i zobaczcie, pędzelek to jest po prostu precyzja, cieniutki, szpiczasty, fajny pędzelek mają te Arrtxy i czaje się po prostu na większe sety. Mamy też ostatni marker, to jest Grasp. I zaraz sobie zobaczymy, jak on sobie tutaj poradzi. Bardzo, bardzo podobny marker, zobaczcie. Czekajcie, ułożę je równo, bo coś tutaj nierówno. E, Mamy bardzo podobny, aczkolwiek, aczkolwiek e, z czasem mam wrażenie, że Grasp, gdy bardzo dużo używamy, się robi taki, no, rozpeciany, trochę taki, Ale ja po prostu czarni bardzo mało teraz używam od Graspa, dlatego że używam inne i testuję też dużo właśnie dla Was produktów, żebyście jak najmniej wydali pieniędzy na, na beznadziejne produkty. Także to jest moje zestawienie całych czarnych produktów, które posiadam w swojej aktualnej kolekcji i możecie dać znać, czy to jest dużo, czy to jest mało. Dla mnie to jest dużo, dużo produktów już mam, dużo przetestowałam i możecie sobie teraz przejrzeć z bliska, jak to wszystko wygląda. I Action, Action nie wypada źle, ale Action jest dość dobrym produktem, ale wiecie, to nie jest akryl. Faber-Castell też wypada dość dobrze, chociaż ta F M K wypada lepiej od tego brusha i pod kątem malowania, i pod kątem czerni. Temu brush no nie wypadły tutaj najlepiej, na pewno nie są mega czarne, bardziej grafit bym powiedziała, nawet w granat bym powiedziała, że wpadają o te brushe, czyli to są te dwa brushe tutaj. Kolejny mam Languo jeden zero. To jest dla mnie takie top of the top. Na razie to jest taki numer jeden, piękny, piękna tafla. No a jedyny minus tego, że żelki pod wpływem sprayu do akryli się rozmywają, więc musicie uważać, jeśli sprayujecie, to po prostu nie możecie używać tego sprayu na Languo. Moka, Moka fajne, ale po prostu to jest tak cieniutkie, że do precyzyjnych elementów jak najbardziej polecam. Fleece zero siedem, czyli to mamy taki chyba ich produkt taki top, bardzo taki czarny, widać tą czerń, ale trzeba też dużo ją wciskać, bo nie wiem, czy mi się blokuje, czy Wam też się czasami ona blokuje. No i ten produkt, który jest um, bardzo podobny do Fleecei, ale jest, no nie wiem, jakiś no-name, nie wiem, ma firmy. On jest po prostu kozakiem. No zobaczcie, jaką czerń. Dla mnie to jest takie top na chwilę obecną z tej serii. Top marker plus Languo jeden zero to jest idealne połączenie. Zawiodłam się na markerze Grabie. Zobaczcie, że to nie jest czerń, to jest grafit. Nie wiem, co tu się zadziało, ale wymieszałam go dobrze. Nawet na boku tutaj wygląda dalej grafitowo, więc nie wiem, o co tu chodzi. Posca zero siedem, no tutaj powiem Wam, przegrała z tym żelpenem, z tym penem z temu. No przegrała. Posca zero dziewięć jeden trzy milimetry, czyli to jest ten grubszy marker. Naprawdę, naprawdę fajny, czarny. Co mamy dalej? Da, Guangdong Dual Tip. Na początku naprawdę fajnie malował. Teraz już jest, się wypisuje mi, więc po prostu Po dobrym wymieszaniu później mamy fajną czarną e, tą e, warstwę, ale przy słabym wymieszaniu po prostu jest szarawy. Guangna Brush. E, Guangna Brush no po prostu czarny marker od Guangny nie jest tak naprawdę bardzo czarny. On bardzo często wypada nam przy jednej warstwie bardzo tak szarawo, a czasami po prostu jest taki, że malujemy nim i on jest tak paskowany, że trzeba nakładać drugą i trzecią warstwę czasami. Ale to wiecie, to są bardzo ciężkie markery. Także na razie top moim jest ten y, marker z z Temu, który zamówiłam przypadkowo, bo polowałam na flisę, a się nie udało. Mamy też R T X-a i zobaczcie, i Graspa. Zobaczcie te dwa markery, jaką piękną nam tutaj czerń dały, jaką piękną mamy tutaj czerń, chociaż pod kątem R T X wypada szarawo, ale to tylko pod kątem mi się wydaje, albo mi się tutaj coś mieni w oczach. Także te dwa markery dodatkowo wysuwam je tutaj, bo to jest takie dla mnie top, top trzy po prostu, top trzy plus żelek Languo. Mamy takie top cztery dzisiaj e, produkty, które są e, godne waszego polecenia. E, a wy dajcie mi znać, jakie wy macie top produkty czarne. Ja przetestowałam, mi się wydaje, wszystkie, które miałam i wszystkie, które używałam i do tej pory mam i używam. E, ale powiedzcie mi, że no Languo żelek jeden zero to jest naprawdę kozak. Ten marker e, to jest dosłownie, jak on maluje na czarno, to jest po prostu petarda. Ja muszę ich zamówić więcej, bo po prostu wiem, że mi wykupić. R T X-y i Graspy, no dla mnie to jest ten sam poziom, to jest bardzo podobny produkt, zbliżony do siebie. Zobaczcie, nawet on wygląda prawie identycznie. Skówki je na pewno my, y, zmienia, y, mają zmienione, y, produkt w środku ma i też inną gąbeczkę, to też można na tym zwrócić uwagę, bo trochę inna gąbeczka jest w tym produkcie i zawiodłam się trochę na grabie. Czemu on jest taki grafitowy? Nie rozumiem w ogóle tego. Jeszcze wymieszajmy go mocno i nacisnę go tutaj na boku gdzieś, zobaczymy, ale on jest dalej grafitowy. No wiecie co? Nie, to jest dalej grafit, zobaczcie, ja maluję i tu się nic nie zmienia, także no tutaj antypolecajka tego produktu, bardzo fajny grafit, ale to nie jest czerni, co się dzieje? E, także no dajcie mi znać, jak, co tam u Was, jak tam e, Wasze produkty czarne i jak Wam się podoba te zestawienie. Dla mnie takie...
Czyli mamy takie top Languo, żelek plus R T X i e, Grasp. Dla mnie to jest takie top. No i ta Posca i ten grubsza wersja też Wam bardzo polecę z tą cieńszą, bo dla mnie to jest po prostu Posca, to jest takie top e, z markerów. E, I większość z nas na pewno je ma i jak nie cieńsze, to grubsze końcówki i każdy je poleca, także ale takie top trzy Languo, żelek plus R T X i e, Grasp niestety dzisiaj w porównaniu naszym wygrały to, jak one malują i nie ma problemu, a ten marker to jest numer jeden. Będziemy go polecać chyba każdemu. Ja Wam polecam, ja dam, e, dam Wam linki do moich takich top produktów, które tutaj aktualnie dzisiaj wygrały w podsumowaniu. Do żadnych takich podróbek, do żadnych takich innych, ale to produkty top, ten żelek, R T X-y, e, Graspy, znajdę wszystko i Wam tutaj podlinkuję. Tylko te produkty top, chyba że będziecie chcieć któryś inny produkt, to dajcie mi znać, to jeszcze Wam podlinkuję. A ja co? E, będę się z Wami teraz żegnać. Widzimy się w sekcji na dole w komentarzach. Lajku, dajcie lajka, zasubskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnych filmach. No i zapraszam Was do e, rozmów tutaj na dole w sekcji komentarzy, bo te podsumowanie będzie po prostu hitem. Także do zobaczenia. Pa!